Dobra, cześć wam wszystkim, tu Sebuś Wspaniały. Jestem w Olsztynie. Dzisiaj tak ubrany w nowe ciuszki z firmy Temu, ze sklepu internetowego Temu. Fajne ciuszki sobie kupiłem. Buty też sobie nowe kupiłem, czarne. Takie półbuty, takie podobno wansy. Tylko jedne to są sama guma, plastik jakiś, nie wiem co to jest. No tak śmierdzi, że trzeba to wywietrzyć, więc je założyłem pierw i je noszę na sobie, bo strasznie śmierdzą. Muszę je wywietrzyć, żeby nie pachniały gumą, a powietrzem, stęchlizną miasta, czy świeżym powietrzem miasta, nie? <laughs> Jak to mówią. To jest Urząd Marszałkowski za mną i jego ogrody w Olsztynie. Ja jestem osobą częściowo niepełnosprawną, bo mam kolano uszkodzone, kuleję. Jestem osobą dość mało znaną i bardzo dobrze. Nie lubię rozgłosu. Wolę się nie wychylać, ale też powiem szczerze, że ludzie powinni być bardziej tolerancyjni wobec osób niepełnosprawnych albo chorych. Ktoś na przykład ma chorobę skóry czy weneryczną i musi się golić, albo na przykład, nie wiem, musi być łysy na głowie albo coś w tym stylu, bo jest przed operacją albo co. Więc takie osoby nie zaliczają się do osób kultury skinheadzkiej. To jest dawna subkultura, nie wiem, czy jeszcze ona w ogóle istnieje. To są neonaziści, to są naziści. To jest banda buraków, które w ogóle myślą tylko o własnej dupie i za przeproszeniem o jedności rasy. To idzie nie w parze, bo teraz dzisiejszy świat się w ogóle zmienił i jest inaczej niż w latach 90. I nie ma tam tych subkultur Były w ulicach, nie? Punk rock, punkowców i tak i dalej, i tak dalej. Ale powiem wam szczerze, ja jestem tego zdania, że punk rock istnieje i będzie istniał. Ja jestem trochę taki punk rocko heavy metalowcem, bo motywy czaszki <laughs> i lubię je. A po drugie lubię hard rocka i heavy metal i punk rock. I w ogóle te klimaty też lubię. Także spoko, trzymajcie buziaki. Sebuś pozdrawia z Olsztyna, idę do galerii, pa.